41 41,28. Gratulujemy. I swój przejazd rozpocznie Marta Lis na Baltazarze. A Joanna Piechowiak ze swoim przejazdem uplasowała się na drugiej pozycji. Gratulujemy.
O, Bartek się rzeźnił. No, on już 10 lat nie startował w ogóle.
Marta Lis na Baltazarze.
No.
A do startu przygotowuje się Daniel Kurpiński na Ikarze.
Ale przeszkody szanuje. O. No, ładnie, ładnie wiesz. Wybija się elegancko. No, sapie, sapie. Sapie, sapie.